Niestety nie da się wygrać wszystkich spotkań. Ostatnio niezła passa na wyjeździe, u siebie nie wiem, co się z nami dzieje ostatnio. Początek meczu w naszym wykonaniu fatalny, druga połowa no nie była lepsza, tak? Wiele sytuacji, niestety trochę nieskuteczności, trochę szczęścia Lubina i nie udało nam się to wygrać. No, złość w drużynie jest ogromna, bo wiemy, że to spotkanie minimum powinniśmy zremisować, jak nie wygrać. Nie ma czasu, tak, na załamywanie się, trzeba jak najszybciej wyciągnąć wnioski, jedziemy do Łęcznej yy, zawalczyć o pełną pulę. Zagłębie strzeliło szybko bramkę, stanęło z tyłu. Yy, bardzo ciężko jest grać w ataku pozycyjnym. Mało drużyn w Polsce, które to potrafi. My się staraliśmy w drugiej połowie to zrobić, doszliśmy do kilku sytuacji.
Tak, no czasu było, można powiedzieć, praktycznie cały mecz. Mieliśmy swoje sytuacje, niestety nic nie chciało dzisiaj wpaść. Na pewno z tych sytuacji niewiele zabrakło, ale, ale niestety były to strzały niecelne. Drużyna Zagłębia się dobrze, dobrze się broniła i dlatego dzisiaj wywozi stąd z naszego stadionu trzy punkty.
Przegraliśmy jako drużyna, tak powiedziałem, jesteśmy niesamowicie źli i chcemy w następnym spotkaniu pokazać, że po prostu dzisiaj troszeczkę zły dzień, zła dyspozycja i był to przypadek.
To nas boli, ale musimy jak najszybciej wyrzucić z głowy tę sytuację i zostały dwie kolejki, także musimy zrobić wszystko, żeby zdobyć sześć punktów.
Ja życzę każdej drużynie, żeby miała trzydzieści punktów, jeżeli gramy w kratkę, tak? Ostatnio to wygraliśmy, dzisiaj przegraliśmy. Lepiej raz przegrać, yy, tak, to było w Szczecinie pięć zero, niż pięć razy po jeden zero. Tak mówię, życzę każdej drużynie, żeby grała w kratkę, tak, my miała tyle punktów. Każdy szuka punktów. Czy ma tych punktów trzydzieści, trzydzieści trzy, czy ma szesnaście, każdy szuka punktów. Yy, wiadomo, że trzeba zdobywać ich najwięcej, żeby dostać się do górnej ósemki, taki jest nasz, nasz cel i musimy tych punktów jeszcze teraz na jesień trochę zdobyć, żeby na wiosnę było trochę spokojniej.
Znaczy na pewno szkoda, że Artek nie będzie z nami mógł wystąpić z Łęczną, także na pewno to będzie duża strata, ale, ale jest szeroka kadra i mm, mam nadzieję, że zawodnik, który wskoczy za niego, zagra dobre zawody.